Proszę Państwa, a więc w ciągu ostatnich czterech lat Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego, czy w ogóle samorząd województwa, wydaliśmy około szesnastu milionów na szereg różnych inicjatyw realizowanych przez sołectwa w naszym województwie. W tym roku to jest kwota około czterech milionów wydanych na blisko stu projektów. Oczekiwania, to znaczy jak gdyby skala oczekiwań ze strony różnych środowisk była na poziomie dwustu projektów. No nie mogliśmy wszystkich sfinansować. To, to, prze, to, to, to zainteresowanie przeros, przerosło nasze oczekiwania. Aczkolwiek no, też się cieszymy, że, że widzimy, że ten program już od kilku lat realizowany tym bardziej pobudził, uaktywnił wiele środowisk. E, dostrzegają w tych małych ojczyznach sołtysowie, że jest to szansa na sfinansowanie szeregu, myślę, ważnych inicjatyw kulturalnych, dużo inwestycji w place zabaw, to znowu odciągnięcie dzieci od komputerów i, i mobilizacja ich w obszarze takiej aktywności fizycznej, a więc zdrowie, a więc poprawa infrastruktury w tych, w tych małych miejscowościach, szereg wydarzeń kulturalnych, takich o charakterze patriotycznym. Także bardzo się cieszymy, że duża aktywność, duże zainteresowanie, no i też liczymy, że te kolejne wydane środki no, będą rzeczywiście poży-, po-, pożytecznie wydatkowane.
Najważniejsze jest to, że dogadali się pomiędzy sobą przedstawiciele sołectw i nie rozdrabniamy tych środków. Staramy się je w tym momencie skupić, lepiej zrobić dwa zadania większe i konkretne i tak mniej więcej chcemy zrobić w kolejnych latach. Jedno to w Książenicach taki kącik sensoryczny, wydaje mi się, że, że bardzo fajny pomysł, rozwijający dla dzieci i dla dorosłych, także coś, co, co na pewno ludziom się przyda. I mamy w Szczejkowicach przebudowę przystanku na takim głównym szczejkowickim placu, nowa wiata, nowa mała architektura, czyli ławki, kosze, nowy chodnik. Także, także tutaj w tym momencie też to będzie coś, co bezpośrednio służy, służy mieszkańcom.